Jest w ciepłych rejonach Stanów Zjednoczonych pojęcie snowbirds. Oznacza ono zmęczonych zimą Kanadyjczyków i Amerykanów spędzających właśnie tam pewien czas z dala od mrozów i śniegów. Czasem śnieżne ptaki podejmują decyzję o trwałej przeprowadzce w cieplejsze strony i jesienią taki właśnie werdykt zapadł w głowie popularnej aktorki i dziennikarki Polonijnego Radia Ewy Staniszewskiej. Na pożegnalnym koncercie, na który Ewa zaprosiła kolegów, przyjaciół i słuchaczy, pojawiły się tłumy. Było uroczyście, wzniośle, ale i przesympatycznie.
Pewnie, że jest przykro, natomiast jeśli to jest dla niej lepszy krok, znaczy w lepsze życie, to ja się cieszę, a nie smucę. Ewa należy do tych ludzi, którzy nie podejmują właściwie błędnych decyzji. Przez te ileś lat, kiedy ją znam, to odnoszę takie wrażenie. Więc jeżeli uznała, że to jest moment na to, aby pożegnać Chicago, a myślała o tym, pewnie też to dobrze wiesz, od jakiegoś czasu. Niekoniecznie ją tutaj i klimat przede wszystkim jakby rajcował. Szukała innego miejsca. Wierzę, że to, które wybrała, będzie właściwe i ona tam będzie szczęśliwa. My przez to też będziemy szczęśliwi. Co się martwić? Będziemy jeździć, odwiedzać, ona będzie przyjeżdżać do nas na gościnne występy.
Dzięki tej decyzji, jaką podjęła, między mną akurat a Ewą wywiązała się jeszcze ściślejsza współpraca, większe zaangażowanie w naszą przyjaźń. I to jest takie dziwne, że w momencie, gdy czujemy, że kogoś możemy nie mieć pod ręką, mimo że nie widzimy tej osoby, to wtedy zaczynamy doceniać jej obecność. Czyli wtedy właśnie zbliżamy się do siebie. Ta świadomość, że kogoś za chwilę może nie być.
Można dodać, umarł król, niech żyje król, chociaż Ewy nikt nie zastąpi. Ona jest jedyna w swoim rodzaju. Stworzyła w ogóle taki swój marsz tutaj, nie tylko sceniczny, ale i radiowy, że po prostu jej troszkę będzie brakowało. Ale myślę, że z czasem być może ktoś się pojawi. Mamy nadzieję taką, że Ewa wróci do nas tutaj, do Chicago.
Otwiera nową kartę, przewraca nową kartę w swojej książce i chce ją zapisać po swojemu na zupełnie inny sposób. Na jaki? Tego jeszcze nie wie nikt. Przypuszczam, że ona sama tego nie wie, ale jak ją znam i jej możliwości poszukiwania i sposób, jak bierze życie, myślę, że sobie coś tam fajnego napisze w tej książce. W każdym razie ja życzę jej wszystkiego najlepszego. No nie mogę inaczej.
Z biografii umieszczonej na stronie stacji radiowej Polski FM, z którą związana była ostatnie lata, czytamy: Ewa Staniszewska jest aktorką, dyplom aktorski w 1983 roku.
W Polsce najdłużej związana była z katowickim teatrem Ateneum. W Stanach Zjednoczonych od 1989 roku w Starym Kraju z radiem współpracowała, ale raczej z tej drugiej strony mikrofonu. Na dobre zaś zagościło w jej życiu tu za oceanem w 1993 i tak jest już do dzisiaj. W Chicago o scenie nie zapomniała, wciąż bierze udział w wielu produkcjach, a że kocha muzykę, wiele ról wychodzi jej śpiewająco. Tyle cytatu, a że to prawda, świadczą słowa Krzysztofa Pabiana.
Z Ewą jest bardzo łatwo pracować generalnie, bo ona zawsze jest przygotowana, ma wyśmienity słuch, zawsze wie, jak wyfrazować, wie, jak to zaśpiewać, także z nią jest zawsze generalnie największa przyjemność pracować, nie trzeba się dużo napracować, a wszystko wychodzi wyśmienicie, jak to zawsze z Ewą.
Poza sceną i radiowym studiem był też w życiu naszej bohaterki okres telewizyjny. Iż to właśnie u nas w polskiej telewizji Chicago przez pewien czas realizowano program Rzeczpospolita Babska w reżyserii i w prowadzeniu Ewy Staniszewskiej.
Witam w kolejnym wydaniu Rzeczpospolitej Babskiej. Dzisiejszy program realizują Mariusz Andryszewski i Ewa Staniszewska przed kamerami. Ci wszyscy, którzy
Na szczęście Ewa nie wyjechała bardzo daleko. Kalifornia to w końcu tylko kilka godzin lotu od Chicago. Co zostanie nam w pamięci do, tu nie wątpimy, że nastąpi jej powrotu do wietrznego miasta? Wszyscy nasi interlokutorzy podkreślali generalnie to samo.
Determinacja i nieschodzący z twarzy uśmiech oraz wrodzony optymizm. To jest kobieta, dla której nie ma przeszkód.
Ewa jest zawsze osobą uśmiechniętą, czyli przede wszystkim ma ogromne pokłady ciepła. Zawsze taka była od pierwszego momentu, jak ją poznałam 20 lat temu. I na Ewunię zawsze mogłam liczyć. I to było nieważne, że na przykład nie widziałam jej 5 lat czy dłużej. Jeden telefon do Ewy, kochana, nie ma sprawy.
Nie mnie na takie pytanie odpowiedzieć. To trzeba byłoby zrobić taką sondę wśród tych naprawdę bardzo wielu widzów dzisiejszego koncertu. Ja mam na ten temat swoją opinię, swoje zdanie, ale kamera, cięcie.
Ona daje ze serca bez ograniczeń, z źródła, którego z tego, co widzę, nie kończy się. I nawet kiedy wygląda na to, że się kończy, to dalej daje i nie kończy się.
Być może to właśnie studiujący w San Francisco, czyli niedaleko Los Angeles, Tymoteusz jest głównym powodem przenosin Staniszewskiej. Ewa o swojej decyzji wypowiada się lakonicznie i tajemniczo.
Kalifornia powstała z chęci zmian w życiu. Każdy ma takie momenty, kiedy podejmuje trudne decyzje, być może czasem trochę karkołomne, ale ja postanowiłam zmienić coś w swoim życiu i stąd pomysł do słonecznej Kalifornii. A może dlatego, że w Chicago zrobiło się trochę za zimno, te półroczne, długie zimy też dały mi się we znaki. Kocham słońce i chcę być tam, gdzie jest dużo tego słońca, żebym Tak jak mój uśmiech mogła promienieć całym swoim jestestwem.
No a te ploty o tym tajemniczym biznesmenie?
Jeśli rzeczywiście jest taki biznesmen, to pewnie się o tym niedługo dowiecie.
Powodzenia.
Dziękuję bardzo.